Witam wszystkich. Najnowsze wieści od Diabła Bożego w sprawie Krzysztofa Kononowicza są takie, że prezydent, jak wiadomo, wrócił już ze szpitala, co mogliśmy widzieć na filmikach. Kto nie widział, może sobie obejrzeć u Meksykano filmik z dzisiaj. No więc prezydent wrócił dzisiaj rano ze szpitala. Natomiast ewidentnie nie ma humoru, co za chwilę usłyszycie na moim nagraniu, na którym Krzysiek jest bardzo wkurzony, niechętny do rozmowy i co najciekawsze, utrzymuje, że nadal jest w szpitalu. Jakby okłamuje mnie, że, że ze szpitala jeszcze nie wyszedł i że kończy rozmowę, bo jest obchód lekarski w szpitalu. To jest nagranie z, dosłownie sprzed, nie wiem, piętnastu minut, czyli z godziny piętnastej piętnaście około dwudziestego szóstego maja. Posłuchajcie sami.
Halo.
Cześć Krzysiek, Łukasz z tej strony.
No słucham.
Podobno wróciłeś już ze szpitala.
A skąd wiesz? Już, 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 już wieści poszli?
No wiesz... Co?
Już wieści poszli, że ja wróciłem?
Nie, no Meksykano mi mówił. A co, nieprawda?
Nie kłamam, ja w szpitalu jestem. Halo.
Cześć Krzysztof.
Cześć.
Paweł mówi.
No słucham. Jaki Paweł?
Z, z tego, z, z Obornik Śląskich.
No słucham.
Co słychać u ciebie? Jak się czujesz?
A, chujowo.
Czemu? A jak zdrowie?
Dobrze zrobię.
Tak? A, już, a jesteś w szpitalu jeszcze, czy, czy, czy kiedy wychodzisz?
W szpitalu. W szpitalu.
Aha. I jak cię, a jak cię tam trak-,
Dobra, na razie. Na razie, bo, bo obchód jest.
a jak cię tam traktują?
Na razie obchód.
Dobra.